No jak zdjęłam stanik, to rozkręciłam i rzuciłam w ich stronę. I spadł równo, to taki łysy facet, i spadł mu stanik. Tu jedna miska, tu druga. Myślałam, że jego żona się po prostu posika ze śmiechu. Prawie że spadła z krzesła. No i już i od razu była cisza, jak makiem zasiał. Po skończonym pokazie wracam na dół, zbieram swoje rzeczy, bo dziewczyny przynoszą. A mówię, gdzie jest mój stanik? Nie ma. Ja mówię, no ale moment, no słuchajcie, no gdzie jest mój stanik? Na co dziewczyna, która była prowadzącą, mówi, to poczekaj chwilę. Wyleciała na górę, wzięła mikrofon, mówi tak, dobra, kochani, te części garderoby to wracają, nie? A facet trzyma, mówi, nie, ja nie puszczę, bo dostałem. My ich nie pierzemy, oddawaj pan to. W 3 sekundy stanik wrócił do mnie.
Tak, super, powiem ci, naprawdę ciekawostka, ale najważniejsze jest to, że wrócił koniec końców.
Dokładnie.